Witam Was, moi drodzy. W tym filmie chciałem Wam pokazać, jak sobie zagrać na gitarze motyw przewodni z filmu Top Gun Stevie Stevensa. Jak wiadomo, ostatnio wszedł do kin nowy film, tak jakby druga część Top Guna, która mówi o pilotach szkolących się w szkole Top Gun z Tomem Cruise'em. A pierwszy odcinek tego filmu wyszedł w moich latach młodości i to był na tamte lata hicior, gdzie byli pokazywani piloci amerykańscy, którzy szkolili się na bodajże myśliwcach F-14 Tomcat. Jak się mylę, to poprawcie mnie. Ale muzyka przewodnia jest naprawdę fajna. Żeby uzyskać taki efekt tego motywu przewodnika, musicie użyć jakiegoś przesteru. Może to być najlepiej distortion, overdrive lub fuzz. Ja zaraz Wam pokażę pomału, jak sobie zagrać tą linię melodyczną. Macie też to rozpisane w szkicu tabulaturowym. Także zaraz zaczynamy. I najpierw pokażę Wam, jak zagrać powoli tą zagrywkę, a potem trochę szybciej. Zaczynamy na piątym progu struny G. Przyciskamy tutaj. O. I trochę szybciej. I potem przechodzicie do 11 progu gitary i na strunie G i gracie podobny motyw jak na progu piątym. I gracie trochę szybciej. I potem znowu wracacie.
I też możecie tutaj zastosować do akompaniamentu takie akordy kwintowe jak C-dur, B-dur. A teraz postaram się zagrać tą całość tego utworu Top Gun. To będzie taki cover gitarowy. Na początku taki zagram podkład akordowy. Pozdrawiam Was serdecznie.